Cześć, dzień dobry. Pamiętacie to miejsce? To jest miejsce, gdzie w zeszłym roku siałam do gruntu bezpośrednio stipę, gaurę i werbenę patagońską. Jeśli oglądacie mój kanał, wiecie, że nic kompletnie z tego nie wyszło. W związku z tym postanowiłam posiać swoje byliny latem, tak żeby teraz na jesień przesadzić je na miejsce stałe właśnie tutaj. Przepraszam za te trzęsienia, ale rumianek ociera się cały czas o statyw i o mnie, bo jest tutaj ze mną mój towarzysz ogrodowy. Także zapraszam Was dzisiaj na film. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda i jak to, mam nadzieję, za chwilę będzie wyglądać, a potem pokażę Wam, jak to będzie wyglądało wiosną i latem. Ostatnio na Instagramie widziałam taką rolkę, że za każdą kobietą, która robi coś w ogrodzie, stoi ten ktoś, kto nosi ciężkie wiadra, pcha taczkę i kopie. I powiem Wam, że mimo, że ja dużo bardzo robię w ogrodzie, to nadal bez rąk mojego męża zdziałałabym tutaj niewiele. I tak jest też w tym przypadku, bo mówiłam Wam, że żeby kontynuować tę rabatę, która tam jest, będziemy musieli zdjąć darń dalej. I nie będę tego robić ręcznie, ponieważ jest tutaj bardzo twarda, ciężka ziemia do zdejmowania. No ale wziął się za to mój mąż oczywiście i zdjął to i tyle, ile mieliśmy kory, tyle wysypał. Jak widzicie, tam jeszcze troszkę kory brakuje, trochę znowu wchodzi nam tu jeżyna, ale dzięki temu zyskałam miejsce, gdzie te byliny teraz będzie można wsadzać. Z tych gatunków, które tutaj siałam, nie wszedł zupełnie przegorzan i rozwar wielkokwiatowy. Rozwar był wcześniej tydzień w zamrażalce, więc teoretycznie powinien potem wzejść. To już bardzo dużo czasu minęło, więc tak czy siak powinno to już się wydarzyć, ale te dwie rośliny właśnie mi nie wzeszły. Natomiast cała reszta tak. Praktycznie wszystkie te rośliny są roślinami docelowo wysokimi. Jedynie tylko miechunka jest tutaj niższa, do około 40-50 cm. Cała reszta to powyżej 80 do nawet tam ponad metra. Dlatego nie chcę ich specjalnie na tej rabacie, wiecie, układać wysokościami, tylko właśnie chcę je zmiksować. Myślę, że tę miechunkę tylko gdzieś wysadzę naprzód, a cała reszta po prostu będzie zmiksowana. A więc teraz wysadzam. Mam nadzieję, że mi się uda w miarę tak po roślince, ewentualnie po jakichś dwóch, trzech sztukach. I tak gatunkami będę to przesadzać na tamtą drugą rabatę. Największą uwagę przy przesadzaniu trzeba będzie poświęcić łubinowi. Jest to łubin trwały, czyli łubin taki bylinowy, dlatego że ma on taki system korzeniowy, który nie lubi być uszkadzany. Ale ja taki zabieg już przeprowadzałam, przesadzania właśnie łubinu trwałego i on mi się udał. Także myślę, że jeżeli z dosyć dużą bryłą korzeniową stąd go zabiorę, to to przesadzenie powinno się udać.
Tak wyglądają sadzoneczki miechunki, czyli tej najniższej bylinki, którą właśnie będę sadziła na sam początek. Gdyby się taki mieli zestaw jak ja akurat bylin, to właśnie ta by była w nich najniższa i wygląda ona w tej chwili w ten sposób. Tutaj wzdłuż tej rabaty, zupełnie przy krawędzi, mam posadzone żonkile i tulipany. Dlatego zupełnie przy krawędzi nie będę sadzić nic. Poza tym, kosząc tutaj trawę, też najeżdżamy trochę kosiarką, więc warto zostawić jakiś odstęp i nie sadzić roślin zupełnie bardzo blisko końca rabaty. Dlatego odsunę się z pierwszą rośliną jakieś pół metra i właśnie to będzie miechunka, reszta będzie sadzona dalej. Pozyskując rośliny z siewu, nie sposób przewidzieć, ile ostatecznie sadzonek z tego nam wyjdzie. Ja posadziłam te moje miechunki w takich grupach po kilka takich łodyżek i wyszło mi 11 takich sadzoneczek. Rabata ukończona, teraz wypełniła się zdecydowanie zielenią. Powiem Wam, że dosyć długo zajęło mi sadzenie tych wszystkich roślin. W sumie jakieś 3 godziny samego sadzenia. Ale myślę, że warto, bo chyba już w przyszłym roku będzie wyglądało to bardzo kolorowo. Oby tylko się wszystkie przyjęły, przezimowały i pokażę Wam efekty tego sadzenia na wiosnę, potem latem, kiedy wszystko zakwitnie. Na dzisiaj żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zachęcam Was do wysiania swoich bylin, do wysiewania w ogóle, bo jednak jest to sposób na pozyskiwanie swoich roślin w dużo tańszy sposób niż osobno w każdej doniczce. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!